Często jest tak, że starasz się, dajesz z siebie wszystko, pochłaniasz książki na temat szeroko rozumianego rozwoju duchowego albo na temat prawa przyciągania, założenia i efekty są słabe, nieadekwatne do nakładu pracy. Według mnie najważniejsze przyczyny to niecierpliwość wynikająca z braku wiary i wynikający z tego braku chaos działań, chęć zrobienia wielu rzeczy naraz oraz robienie na siłę. Działania nie wynikały z podszeptu serca, ale z przymusu. Gdy budujesz dom, koniecznie musisz zacząć od fundamentów, potem ściany, więźba dachowa, dach i wreszcie prace wykończeniowe. Nie możesz pomieszać kolejności ani opuścić żadnego z wymienionych etapów. Tak samo w rozwoju duchowym. Ważna jest kolejność i wszystkie kluczowe elementy trzeba uwzględnić. Nie ma dróg na skróty. Skoro przez lata żyłeś według imperatywu, jeśli chcesz coś zmienić w swoim życiu, zmieniaj to, co fizyczne. Znajdź lepszą pracę, zrób kolejny fakultet, zdobądź nowe kwalifikacje. Bezpodstawne jest oczekiwanie, że w przeciągu miesiąca zmienisz swoje wewnętrzne, wypływające z podświadomości przekonania i od razu skutecznie zastosujesz techniki takie jak medytacja, wyobrażanie lub postanowienie. Obraz samego siebie przechowywany w sercu, latami ignorowane wewnętrzne dziecko, błędnie zakładasz, że troskliwa opieka i praca nad nimi od razu wyda wspaniałe owoce. Bez względu na to, co będziesz musiał zrobić, musisz podtrzymać siłę woli, utrzymać wysiłek, nie poddawać się, nie oczekiwać szybkich rezultatów, a gdy coś nie wyjdzie, nie krzyczeć: ojej, nie wyszło, nie nadaje się, to nie dla mnie. Wiśtawio, łatwo powiedzieć, łatwo doradzać, uwierz w siebie, wytrwaj, myśl pozytywnie, działaj, wyznaczaj cele. Robię to i co? Lipa. Spokojnie, weź oddech. Najpierw zastanów się. Skoro tak jest, że nie wychodzi, to znaczy, że coś we mnie sabotuje moje wysiłki. I trzeba znaleźć tego sabotażystę. Tylko jak? I co to może być? Wiele rzeczy. Rozpoznanie i zrozumienie wskazówek na pewno pomoże w odnalezieniu tego sabotażysty. Zadaj więc sobie pytania. Czy wiesz, czego chcesz? Zawsze krytykujesz, czy wolisz analizować? Innymi słowy, czy jesteś gotów na poszukiwanie prawdy? Czy jesteś gotowy na zmiany? Czy nadal oczekujesz na Zbawiciela? Drwiny, złośliwe komentarze innych wpływają na twoje wytrwanie w decyzji. Odczuwasz lęk przed reakcją i opinią innych? Częściej jesteś dobrej myśli czy kiepskiej? Częściej myślisz o tym, czego nie chcesz, czy skupiasz się na tym, czego chcesz? Rozmyślasz o żalu pochodzącym z przeszłych wydarzeń? A może projektujesz przyszłość, która nie chce nadejść w odpowiednim kształcie? A co z teraźniejszością?
Myśli targają tobą, czy to ty je kontrolujesz? Pragnienie versus wątpliwości. Co wygrywa? Czy nawet przejściowe trudy zmian są w stanie cię powstrzymać? Czy zawsze musisz mieć rację? Czy oczekujesz dowodów na poparcie swojej opinii, a sprzeczną z twoją z góry odrzucasz? Czy życie rzuca ci kłody pod nogi, czy wyzwania? Jak myślisz, jesteś osobą godną uznania? Czy masz wiele pozytywnych cech? Czy jesteś z siebie zadowolony? Jak myślisz, wiedzie ci się w życiu, czy też nie? Potrafisz powiedzieć sobie prosto w oczy kocham cię pewnym i stanowczym głosem? Rozpamiętujesz to, co zrobiłeś źle? Potrafisz sobie wybaczyć błędne decyzje, a innym też wybaczyłeś? Czy rozpamiętujesz to, co tobie uczynili? Co sądzisz o sobie? Ale nie chodzi o to, co mówisz na głos, ale o to, jaki obraz siebie nosisz w swojej podświadomości, w swoim sercu. Rozpoznanie, które z tych przeszkód dotyczy ciebie i zrozumienie ich pozwoli tobie dobrać środki i metody, które będą dla ciebie najskuteczniejsze na drodze do odzyskania siebie, swojego szczęścia, spełnienia i sukcesu. I na takie wskazówki możesz liczyć w tej książce.